Ze względu na transformację przestrzeni powstaje powietrze posiadające cechy dotyku i zgodnie z zasadą następstwa jest ono również pełne dźwięku i podstawowych elementów długości życia, percepcji zmysłowej, mocy umysłu i siły ciała. Z biegiem czasu i natury powietrze także ulega transformacji, a w jej wyniku powstaje ogień, który przyjmuje formę posiadającą dotyk i dźwięk. Z transformacji ognia powstaje woda, pełna soku i smaku. Zgodnie z zasadą następstwa posiada ona także formę, dotyk oraz jest pełna dźwięku. Ulegając transformacji, woda wykształca wszelką różnorodność ziemi, nabiera zapachu i zgodnie z zasadą następstwa jest pełna soczystości, dotyku, dźwięku i formy.